Panowie, macie 5 sekund na wybudowanie swojego wymarzonego prezydenta. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Co ma taką brodę?
Anna Senyszyn i to jej dripowski łańcuch.
O kurde, bardzo ładna budowla i bardzo podobna do niej, nie powiem, że nie.
Ona ogólnie tutaj leci na niszczycielu, bo ona jest Palpatine.
A co ty tutaj masz, qszymons?
Dla niektórych perfekcyjnym prezydentem jest Trzaskowski. Dla innych jest na przykład Stanowski.
O.
Ja mam jednego prezydenta, którymi są kluczyki epickie!
Ło, kluczyki epickie na naszym serwerze. Ba, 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 ba.
Głosuję!
qszymons, tracisz punkt. Macie 5 sekund na wybudowanie swojego pana od matematyki.
Ja na studia chodzę, jaka mam ci pana od matematyki?
Ja też chodzę na studia!
To sobie przypomnijcie, jak wyglądał.
Ja nie miałem pana, ja miałem babę.
To wybuduj babę. 5, 4, 3, 2, 1, 0. croofix, co ty tutaj robisz?
Babę od matematyki.
To jest twoja pani od matematyki, tak?
Tak!
O.
Jak inaczej ci mam babę? Teraz wygląda jak chłop. No teraz widać różnicę. <laughs>
<laughs>
To ci wygląda jak kobieta? To nie jest kobieta.
Haziuk, Haziuk, ale chodź tutaj z tyłu.
O kurde! Powiem ci tak, qszymons. To wygląda bardziej realnie. Tracisz punkt.
No bo ty kobiety w życiu nie widziałeś.
Tracisz, qszymons dzisiaj z nami jest. Wybudujcie furasa.
To jest trudne.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Jestem wilkiem alfa.
Czemu wyglądasz, jakbyś był zjarany? A ty, qszymons, co tutaj wybudowałeś?
Nie.
Nie, ja stąd wychodzę.
Wiem, że lubisz niskie, więc przygotowałem się specjalnie na ciebie, słodziaczku.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie no, qszymons, przegrywasz, tracisz to życie.
Szymons, mogę zostać twoim kolegą, jak chcesz.
Co tu się dzieje?